Słuchajcie, wczesnowiosenny, klasyczny feeder dzisiaj będzie. Zobaczcie, minus 2,5 stopnia pokazuje mi termometr. Wszystko zamarznięte dookoła. Zobaczymy, co z tego będzie. Na razie jeszcze jestem w samochodzie, ale już pomału myślę, żeby wyjść. Nie chce mi się, bo tu jest ciepło. Na dworze, jak widzieliście, jest minus 2,5 stopnia. Miałem być wcześnie rano, ale było jeszcze zimniej, więc przeczekałem troszkę, aż się rozjaśniło. No i zobaczymy. Nie mam dużo czasu, z 5 godzin łowienia, 5,5 może. Także idę, bo ziemi jeszcze muszę. Ziemi jeszcze muszę do zanęty sobie na gdzieś poszukać, także ja idę szukać stanowiska, <laughs> rozwijać się, mam nadzieję, że nie zamarznę. A wy życzcie mi powodzenia i bardzo mocno trzymajcie kciuki, żeby udało mi się coś złowić. Także widzimy się przy robieniu zanęty. Dobra, słuchajcie, jestem już. Nazbierałem sobie gliny pięknej. Przesiałem już przez sito, żeby się pozbyć wszystkich niepożądanych jakby elementów. Piękna, nie trzeba jej domaczać. Zobaczcie, jak to się pięknie klei, ładnie się rozpada. Super towarek, jakby to niektórzy rzekli. Teraz tak, mam tutaj gdzieś około 2 kg tej gliny i do tego mam pół paczki, czyli pół kilograma dorobionej już ciemnej zanęty. Do tego dorzuciłem troszkę pieczywka fluo, więc całe to wrzucam do mojej gliny i mieszam. Czyli mamy 4 do 1, mniej więcej. To wiadomo, ja tego nie odmierzałem, ale mniej więcej. Słuchajcie, pięknie to wygląda. Pięknie się klei. Jest sypkie, ale bardzo łatwo zbić to w kulę.
Towarek pierwsza klasa. Wziąłem około 5 litrów gotowej mieszanki. Dobra. No rozkładam się zaraz. Biorę się za gruntowanie łowiska. No i wtedy będę mówił dalej co, jak, z czym i jak będę karmił na początku i co do tej zanęty będę jeszcze dodawał. Dobra. Słuchajcie, teraz sobie zgrzałem się trochę, powiem wam szczerze, tym rozkładaniem się rozpiąć. Pięknie, wszystko zaczyna pięknie kwitnąć. Drzewka, kwiat na drzewach, jak widzicie, wychodzi słoneczko gdzieś tam, woda paruje. Dobra. Zacznijmy od tego, moi kochani, że dzisiaj będę łowił na bardzo delikatny zestaw. Szczytówka 0,75 uncji. Zestaw z plecionką 0,08 i będę łowił ogólnie cienko. Cienkie przypony, malutkie haczyki, malutkie koszyczki. Na razie zakładam większy, żeby sobie wygruntować. Nie mam zamiaru łowić daleko. Teraz tak, ten zbiornik jakby jest podzielony na dwie części. Część za moimi plecami ma głębokość około 3 metrów, między 2,5 a 3 metry. No i tam widzę dwóch wędkarzy na tamtej stronie. Mam nadzieję, że oni się mylą, nie ja <laughs> dzisiaj. Ja myślę, że część, na której ja usiadłem, a ma tutaj głębokość między 1,5 a 2 metry, czyli o metr mniej niż na tamtej stronie. I mój zamysł jest taki, że ryba jak wyjdzie słońce, wyjdzie na tą właśnie część się wygrzewać, gdzie woda się szybciej nagrzewa. Tak mi się wydaje i tak zobaczymy. Przeciągam sobie koszyczek po dnie, jakieś delikatne zawady. No, ogólnie idzie czysto. Więc dobra, będę łowił, jak mówiłem, bardzo blisko. Myślę, że Naprawdę, 25 metr gdzieś mniej więcej będzie tutaj dzisiaj ok. Mam czysto, wszędzie. Zaklipowałem się. Dobra. I teraz tak, nęcenie. Będę rzucał na początku kulę. Wrzucę sobie połowę tego, co mam, resztę zostawię sobie do feedera. Do tego dodam odrobinę posiekanej kukurydzy, posiekane czerwone robaki, gnojaki i do tego troszkę białych. Słuchajcie, na początek gnojaczek. Jedno pudełko wypłukane z piasku. Nie ma tego dużo, garstka, taka dosłownie garstka. I to sobie posiekam. Są większe i są mniejsze kawałki. O, małą puszeczkę kukurydzy. To sobie też dodam do zanęty trochę, ale też ją posiekam. Mogłem ją zmielić w domu. Tak, na razie na początek to sobie wsypuję tutaj wszystko. Z dendrobeny sypię 3/4 i sypnę odrobinę sobie robaków. To sobie na górze tutaj wstępnie wymieszam i lepię z tego kulę.
Dobra, mam 2, 4, 6, 7 kul. Teraz zarzucę sobie zestaw, żebym wiedział gdzie. O. I dajemy kulę. No, robię sobie jeszcze. Dobra, ostatnią. No i dobrze. Wrzuciłem 3/4 tego towaru, co miałem. Resztę zostawię sobie do łowienia. Na początek mikro koszyczkiem, zobaczcie, 15 gram. Haczyk będzie 20 na żyłce 0,11. Tu mam przypon metrowy. Skrócę sobie go do 50 cm. Tutaj mi metrowy niepotrzebny. Ja zawsze, jeśli łowię na wodach stojących, czyli na jakichś jeziorkach, czy tam innych tego typu, to przypony robię krótsze niż na rzekę. Zdecydowanie krótsze. I jak dla mnie mi się to bardziej sprawdza. Jak widzieliście na poprzednich filmach, nieraz łowię na przypony 30 cm, nieraz krótsze nawet. I też bardzo świetnie mi się to sprawdza.
Także mój cały zestaw dzisiaj wygląda następująco. Jak już powiedziałem, na kołowrotku mam plecionkę. Na końcu plecionki mam dowiązane, ile to jest? 40-50 cm fluorokarbonu 0,20. Na tym mam zrobioną malutką skrętkę. I na tym chodzi mój koszyczek. Na końcu mam mój przypon. Bardzo prosto. Na początek założę dwa robaczki. Jednego fluo, drugiego białego. I na razie sam ten towarek troszkę tego towarku do koszyczka. I czekamy, co się wydarzy. Słuchajcie, widzimy się przy pierwszej rybce. Jest pierwsza rybeczka, słuchajcie, niewielki leszczyk. Po 2 godzinach. <laughs> Ale dobre i to, co nie? To było drugie branie z rzędu. Pierwszego nie zdążyłem w ogóle wciąć. Takie bardzo delikatne było. Łowię na pojedynczego białego robaka, barwionego na czerwono. I do koszyczka daję dwa robaczki.
I mimo to, że łowię blisko i na plecionce, to brania są tak delikatne, że no widać, że ta ryba jeszcze kompletnie nie wystartowała tutaj na tym zbiorniku. Także czekamy, co wydarzy się dalej. Mam jeszcze 2 godziny, 2,5 godziny wędkowania. Mam nadzieję, że coś jeszcze uda się wykaraskać. Słuchajcie, tym razem mam większą rybkę. Chyba w końcu leszczyk większy. Bardzo delikatnie go będę holował sobie, żeby nie było. O Jezus, to będzie ładny leszczyk. Piękny. Piękna rybka, słuchajcie. Uuu. Leszczyk pewnie ze 2 kilo. Tak jest. Ale mega szorstki, słuchajcie. Mega szorstki, to już dotarła przygotowane ryby na 100%. Patrzcie, cały. Stój, stój, stój. Żywy. Cały jest w wysypce tarłowej. Zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać, ale jest cały szorstki.
Piękna ryba w końcu. Dobra, wracam mu wolność. Mam nadzieję, że jeszcze jakieś przyjdą tutaj do mnie. Buziaczek. I ładnie podbieraka go wypuszczę do wody. Jest kolejna rybka. Tym razem nie taka duża, ale też nie jest mała. O, to okoń. Mamy pięknego okonia, słuchajcie. Zobaczcie. Taki garbusek. Branie bardzo delikatne, jak nie okoń. Zobaczcie. Piękna rybeczka. Nastrasz się trochę. Nie chcę się sam nastroszyć, trzeba mu pomóc. Piękna rybka. Wraca mi wolność. Jest kolejna rybeczka, słuchajcie, nieduża. Ale to było najbardziej agresywne branie, jakie miałem do tej pory. Kolejny okoń. Chodź tutaj. Gogusiu. Taki goguś. Nieduży, ale fajny. <laughs> Do wody go. Jest kolejna rybka. Tym razem coś fajnego chyba.
Chyba leszczyk. O, kolejny okoń piękny. Szok. Kolejny piękny garbusek, zobaczcie. <laughs> Piękna rybka. Zobaczcie na to. Piękny. Buzik i do wody. O kurde, co było? Kolejna rybeczka. Płotka. A branie takie, że mało co mi wędka z podpórki nie spadła, słuchajcie. <laughs> Chodź, chodź malutka. Zobaczcie, piękna rybka. Płoteczka. Do wody. Aż kawę sobie wylałem. Dobra, moi kochani. To będzie koniec na dzisiaj mojej przygody. No jak widzieliście, udało mi się złowić kilka rybek. Jednak wniosek jest jeden. No jeszcze te ryby nie zaczęły żerować tak jak powinny. Słuchajcie, gdybym dzisiaj łowił z żyłką, to pewnie złowiłbym jedną, może dwie ryby, bo brania są ogólnie tak delikatne, że na plecionce prawie ich nie widać. Teraz cały czas mam brania ogólnie. Widzę, że coś tam się dzieje na szczytówce. Za każdym razem robaka wyciągam, jak wyciągam zestaw, robak jest całkowicie obgryziony, objedzony, wycyckany, a ryby nie mogę wciąć w żaden sposób, więc teraz już naprawdę podeszły te malutkie rybki. No ale to by było tyle. No jest 12 godzina, czas jechać do domu. Jak widzicie, wyszło słoneczko. Kilka ludzi przyjechało na ryby. Fajne, dla mnie bardzo fajne wędkowanie, takie wyczekane ryby.
Przy których trzeba się trochę namęczyć, żeby cokolwiek złowić. Trzeba pomyśleć, pokombinować. Co tu dużo gadać. Jeśli film się podobał, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Nowe osoby oczywiście zapraszam do subskrybowania, żeby mogły na bieżąco śledzić ten kanał. Na pewno każdy znajdzie coś dla siebie, bo jak widzicie, nie łowię jedną metodą, tylko praktycznie wszystkimi. No i to by było na tyle, słuchajcie. Mam nadzieję, że zobaczymy się, mam nadzieję, na pewno zobaczymy się już niebawem. Także trzymajcie się, do zobaczenia. Siema.